Kochani, przygotowujemy właśnie pojemnik na taki domowy wermikompostownik. Zaraz powiem, jak to konkretnie będzie instalowane i czym wypełniane. Natomiast teraz trzeba w dnie pojemnika zrobić sporo właśnie takich dziurek małym wiertłem, bo przez te dziurki będzie spływał płyn, odsącze, natomiast dziurki w pokrywie będą zagwarantują dostęp powietrza. Kochani, dzisiaj robimy domowy wermikompostownik. Wermikompostownik to jest taki domek dla dżdżownic, dla dżdżownic, które nazywają się red wiglers, czyli czerwone dżdżownice, które są najlepszymi pracownikami, jeżeli chodzi o przerabianie masy organicznej na kompost, na wermikompost. Wermikompost jest najlepszym ze wszystkich kompostów, najbardziej zasobnym, i, ale my nie robimy tego wermikompostownika po to głównie, żeby pozyskiwać ten kompost, tylko po to, żeby namnażać dżdżownice, ponieważ do wiosny, teraz jest koniec grudnia, zaraz będzie początek stycznia, przez trzy miesiące mamy nadzieję, że uda nam się tutaj wyhodować w tym pojemniku, a potem może i w innych, bo będziemy musieli hodowlę przekładać do kolejnych pojemników, że uda nam się tutaj stworzyć dobry dom, w którym będą te dżdżownice chciały się namnażać, a potem zasiedlimy nimi grządki. Co potrzebujemy, żeby zrobić taki wermikompostownik? Nie musimy kupować specjalnego wermikompostownika. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, możemy to zrobić, ale wystarczą nam do tego takie pojemniki. Dwa pojemniki z pokrywą. Ten pojemnik jest pojemnikiem, który nie ma żadnych dziurek i w którym będzie się zbierało odsącze, czyli ten płyn. Płynem, który powstaje w wyniku tworzenia się właśnie wermikompostu, po rozcieńczeniu będziemy podlewać grządki. Możemy również podlewać kwiatki domowe i w tym, w tym odsączu, które tutaj powstanie, podobnie jak to się dzieje w bokashi, Będzie mnóstwo pożytecznych mikroorganizmów, które wytworzą nam wspaniałą glebę dla przyszłych roślin. Pojemnik środkowy, ten, który wcho- będzie wchodził tutaj do środka, tego pierwszego, on ma dużo takich bardzo drobnych dziurek. Te dziurki są potrzebne do tego właśnie, żeby płyn mógł przeciekać na dno pojemnika zewnętrznego. Jeżeli włożymy jeden pojemnik w drugi, to zobaczcie, tutaj nam się zrobi taki naturalny dystans, około dwucentymetrowy. I to w zupełności wystarczy, żeby nam się stworzyła przestrzeń na odsącze. Dżdżownice potrzebują powietrza, więc pokrywa musi być również przewiercona, podziurawiona. Ona nam tu w trakcie wiercenia niestety popękała, ale nic nie szkodzi. Po prostu przez te dziury będzie się dostawać większa ilość powietrza lub też po prostu drugi, drugą pokrywę zastosujemy w domu, zrobimy może na gorąco dziurki. To zobaczymy. W każdym bądź razie nasz wermikompostownik będzie wyglądał tak, będzie on stał w domu. Czym teraz go wypełnimy? Co, jakie składniki są potrzebne, żeby dżdżownice czuły się w takim wermikompostowniku dobrze? Chodzi o to, żeby materiał był jak najbardziej zróżnicowany. Więc co my tu mamy? Przede wszystkim mamy tekturki. To są takie porwane skrawki takiego papieru niekolorowanego. To są porwane wytłoczki po jajkach oraz pocięte na mniejsze kawałki te rolki po papierze toaletowym czy po ręcznikach e, takich kuchennych. <clears throat> Tego materiału, to jest główny materiał, właśnie te tekturki, tego materiału powinno być dużo i w zasadzie jest to do, jakby ta najbardziej mozolna praca, oprócz robienia dziurek, to właśnie podarcie tych wytłoczek tego papieru. I ja tutaj mam inny sposób na to, bo na duże takie kawałki <clears throat> porwałam wytłoczki po jajkach, po czym zalałam to wodą. I teraz zobaczcie, kochani, że bardzo prosto się to rozrywa. Bardzo prosto. Chwileczkę dosłownie w tej wodzie to postało. Jeżeli na przykład mamy duży, gruby karton, to jego jest bardzo ciężko pociąć lub porwać na mniejsze kawałki, dlatego wtedy właśnie warto jest go na jakiś czas zamoczyć i wtedy on po prostu rękoma daje się porwać. Co my tu mamy jeszcze? Mamy tutaj gałązki z liśćmi.
Gałązki z liśćmi. Mamy ziemię ze starych doniczek i to jest też ważny składnik. Ta ziemia ze starych doniczek, ona jest poprzerastana korzeniami roślin, które tutaj rosły. Mamy trociny, które zebrałam z przejść między naszymi grządkami. To są trociny już takie roczne, połączone z glebą. Mamy teraz tutaj ściółkę, którą zebrałam z grządek, starą ściółkę, która leżała na grządkach od zeszłej wiosny. Mamy y, glebę kompostową. Tutaj już to jest taki mulcz jeszcze kompostowy, chociaż bardziej w kierunku gleby. Widać jeszcze tylko słomę. Pozostałych składników już tutaj nie widać, z czego ten kompost był zrobiony. Odrobina piasku, popiół drzewny albo przysmak dżdżownic, czyli pomielone skorupki od jajek. Tutaj mam po prostu skorupki zmielone, a tutaj mam skorupki z dodatkiem, z dodatkiem czego zielonego? Z dodatkiem alg oraz obornik. Będą jeszcze potrzebne odpadki kuchenne, bo to jest pożywienie też dla naszych dżdżownic. Natomiast od razu tych odpadków kuchennych nie dajemy. Jeszcze zaraz powiem, co będziemy robić z odpadkami kuchennymi później. Zaczynamy od tego, że na dno wkładamy tekturę. Tektura jest ważna, ponieważ tektura, dzięki tekturze, dzięki temu kartonowi możemy regulować wilgotność w naszym wermikompostowniku. Jeżeli widzimy, że w wermikompostowniku jest za mokro, to dodajemy po prostu tektury czy kartonu. Jeżeli jest za sucho, to po prostu wtedy możemy wlać odrobinę wody. Ja na spód położę właśnie trochę tej, tych suchych kartoników oraz mokrych. Dobrze, teraz to jeszcze możemy porwać. O. I teraz, jak fantazja nam podpowiada, ja dam ziemię ze starych doniczek razem z drobnymi gałązkami. O. To jest taka ziemia już troszeczkę też wyschnięta, po prostu wzięłam ją z jakiejś doniczki.
Trochę starej ściółki z glebą z grządki. Jeżeli na przykład jest leśna gleba, to jeszcze wspaniale, jeszcze fajniej. Znowu te mokre wytłoczki po jajkach. Teraz można je właśnie bez problemu rozdrobnić. Spróbujcie taką wytłoczkę rozdrobnić w ten sposób na sucho. Ja nie mogłam tego zrobić. Jak najbardziej zróżnicowane staramy się stworzyć środowisko. Te dżdżownice kalifornijskie są nieprawdopodobnymi stworzeniami. To są osobniki, które wyjedzą z naszych grządek wszystkie niedobre elementy, różne grzyby, które powodowałyby później problemy z roślinami. Nawet potrafią, słuchajcie, przerobić metale ciężkie, różnego rodzaju zanieczyszczenia do postaci nieprzyswajalnej przez rośliny, albo po prostu te składniki za-, zostają zatrzymywane w ich organizmie. W zamian za to wyprodukują nam mnóstwo pożytecznych mikroorganizmów. Więc im więcej ich będzie w glebie, tym lepiej. Teraz damy troszeczkę trocin. To są już też takie przekompostowane trociny. Gleba kompostowa. Zobaczcie już, jaka piękna. Jak zwykle tylko widać słomę i skorupki jaj. Ale prawie że łóżko. Troszeczkę piasku z kamyczkami, skorupki jaj. Co ta łyżka się tak wykrzywiła? Nie skorupki, skorupki tyle, że przemielone. One muszą być przemielone, żeby dżdżownice mogły nimi się odżywiać. I znów karton, tektura. No i teraz są różne szkoły, bo kiedy przygotuje się taki domek, takie łóżko dla dżdżownic, to niektórzy zalecają, żeby poczekać kilka dni, zanim się tutaj wpuści dżdżownicę, A niektórzy twierdzą, że należy je od razu tutaj zadomowić, zostawić je na tydzień, żeby one poznały to nowe środowisko i się do niego przyzwyczaiły, a dopiero potem zaczynamy dokarmiać dżdżownice odpadkami kuchennymi. Ja myślę, że my od razu je wpuścimy, nie? Znowu ta stara ziemia, trochę liści z gałązkami, stara ściółka, gleba z kompostu. I teraz na to jeszcze tektura mokra. To wszystko nam zapewni odpowiednią wilgotność, bo tu nie może być ani za mokro, ani za sucho. Choć nawet jeżeli popełnilibyśmy jakiś błąd i byłoby tu za wilgotno, za dużo wody na przykład, to te dżdżownice potrafią i w takim środowisku przetrwać. No naturalnie nam chodzi o to, żeby stworzyć warunki odpowiednie do ich bytowania i rozmnażania się, a nie żeby one musiały przetrwać. I to możemy, i w zasadzie tutaj już moglibyśmy wpuścić dżdżownicę, przykryć to jeszcze warstwą tekturek suchych i to już jest gotowe. Ale ja teraz nie będę przykrywać tego warstwą tektury, bo pójdziemy po prostu po te dżdżownice i je tutaj za chwileczkę wpuścimy. Kochani, czy dżdżownice uciekną z tego pojemnika, kiedy na przykład be, będą u nas w domu? Nie, bo to jest tak, jakby na przykład ryba miała uciec z wody, prawda? One nie uciekną. Poza tym dżdżownice boją się światła. Nie lubią światła, chowają się przed światłem, więc to jest też taka metoda później wyłapywania tych dżdżownic przy pomocy oświetlenia. To też jak będziemy to robić, to Wam pokażemy. Ucieka, ucieka, ona zaraz ucieknie. Ale już dos- dosyć płytko jest, wiesz?
Bo jest ciepło.
Bo jest ciepło, tak. Jeżeli, kochacie, nie, kochani, nie macie takiego kompostownika lub nie chce się Wam tego przerzucać i szukać dżdżownic, to zawsze można je kupić. Są coraz więcej. Zawsze można je kupić w sklepie wędkarskim. O.
Kilka słoiczków. Ale tu patrz, jaki duży. Jaka duża. O! Ale wiesz co, że tak płytko? Myślałam, że trzeba będzie cały przeszukać kompostownik. Tu jest, w rogu, widzisz? Różnej wielkości są, to dobrze. O, jest, jest. Dlatego też właśnie nie napełniamy tego pojemnika do końca, bo teraz jeszcze razem z dżdżownicami dołożymy sporo tej gleby kompostowej. O, patrz. Gdzie ona jest? Tu. Liczymy na to, że one się ładnie rozmnożą i będziemy mieć kilka tysięcy tych dżdżownic. Idziesz, chcesz coś robić w grządkach, a tam mnóstwo dżdżownic, tam jest w rogu, po lewej stronie, ale dobrze. O, o, właśnie. Kochani, i to jest po prostu jak zbieranie grzybów albo jedzenie słonecznika. Nie możesz przestać. Nie możesz przestać wybierać tych dżdżownic, bo każda wydaje ci się piękniejsza niż poprzednia. Dobrze. One teraz już w większości się ukryły na spodzie pudełka, ale teraz je tutaj właśnie wsypię. O, proszę. Trochę tu ciemno, nie?
Mhm.
Może z tej strony zobaczysz?
Ale widać, widać, widać.
Widać. Żeby nie została któraś w pudełeczku. O, tu się schowała mi jedna. O, tu są, się schowały. Dobrze, kochane. Teraz was tu przykryjemy.
One chwila, moment i wejdą, schowają się. Teraz jeszcze troszeczkę damy zmielonych skorupek z algami. Dlaczego z algami? Tylko dlatego, kochani, że po prostu dostaliśmy takie skorupki z algami od kolegi, który chciał tym karmić koty, ale one niestety nie chciały jeść tego. Posypiemy po bokach. I na koniec jeszcze przykryjemy dżdżownicę suchym kartonem. I to już w zasadzie jest gotowe. I teraz tego nie ugniatamy. I przez kilka dni niech one się zadomowią u nas w domu, a potem dopiero <clears throat> będziemy je karmić również odpadkami kuchennymi. I teraz jeszcze kilka ważnych pytań. Zaraz to mocniej się przykryje. O. E, czy te dżdżownice będą miały co jeść do momentu, aż będą dokarmiane odpadkami kuchennymi? Tak, kochani, ponieważ one mają tutaj mnóstwo dla siebie pożywienia, mnóstwo pracy przede wszystkim też jeszcze do wykonania. Po powiedzmy około tygodnia e, zacznę, po około tygodniu zacznę tutaj dokładać odpadki kuchenne. Głównie to będą warzywa i owoce, ale w większości porozdrobnione warzywa. Dlatego, że jeżeli dalibyśmy tutaj owoce, to jest duża szansa na to, że się zaraz wylęgną muszki owocówki, których my po prostu nie chcemy. Więc y, będą to owoce. Czego na pewno tutaj nie możemy wrzucać? Nie możemy tutaj wrzucać produktów mącznych, mlecznych, mięsa. Możemy natomiast te odpadki kuchenne, ścinki, jak to tam obierki, fusy kawy czy herbatę. Tu spokojnie te dżdżownice będą to przerabiać. Nie możemy też dawać za dużo tych odpadków kuchennych. W zasadzie zasada jest bardzo prosta. Rozkładamy jakąś ilość, powiedzmy tak, ta, po wierzchu, oczywiście po wierzchu, to znaczy pod, te, pod ten karton. Rozkładamy tutaj e, odpadki kuchenne cienką warstwą i następne dokładamy dopiero wtedy, kiedy będziemy widzieć, że te dżdżownice nie je już zjadły, przerobiły.
To, co uzyskamy, to jest odsącze, mnóstwo dżdżownic oraz wermikompost, czyli właśnie ten najwspanialszy, najbogatszy, najbardziej zasobny w składniki odżywcze, w mikroorganizmy kompost. Jak teraz dbać o ten wermikompostownik w domu? Zacznijmy od tego, że jeżeli dżdżownicom tutaj będzie dobrze, jeżeli uda się stworzyć idealne dla nich warunki, to pojawią się malutkie żółte jajeczka. To znaczy, że dżdżownice poczuły się tutaj dobrze, bezpiecznie i będą się rozmnażać. I zaczęły się rozmnażać. Wspaniale, na to po prostu czekamy. Pozostaje nam kontrola wilgotności, to jest bardzo ważne. Tak jak na przykład zajrzycie do kompostu, to kompost cały czas jest wilgotny i tutaj też cały czas ta wilgoć musi być. Gdyby na przykład było za mokro, to tak jak mówiłam, ten suchy papier czy karton wyciągnie nam wilgotność. Temperatura teraz. Najlepsza temperatura to jest od piętnastu do dwudziestu pięciu stopni dla e, dżdżownic, więc ja myślę, że postawimy to po prostu gdzieś w salonie albo w przedpokoju, bo w garażu to będzie chyba za chłodno, bo chodzi nam cały czas o namnażanie się tych dżdżownic. Czy one będą śmierdzieć? Czy to będzie śmierdzić? Nie, to nie będzie śmierdzić. Podobnie jak nie śmierdzi kompost, jak nie śmierdzi bokashi, tak i to tutaj też nie będzie śmierdzić. Więc będziemy Wam, kochani, pokazywać co kilka dni, jak to tutaj, jak sytuacja wygląda. I oczywiście zachęcamy Was do tego, żebyście mieli swoje dżdżownice, żebyście zasiedlali grządki dżdżownicami, bo tak jak dżdżownice ciągną do kompostu, jest ich w kompoście mnóstwo, czyli że one mają tam dużo pracy i przerabiają nam te wszystkie odpadki na kompost, tak samo zrobią to w naszych grządkach. Więc co może być lepszego, kochani?
Jeszcze wyprzedzę pytanie, jak długo trwa taki proces?
Średnio dżdżownice powinny zacząć rozmnażać się po trzech, czterech tygodniach, czyli po około miesiącu powinniśmy już zacząć widzieć tutaj te ich jajeczka. Więc tyle to trwa. Dojrzały osobnik, który ma powiedzmy dziesięć dwanaście centymetrów, on potrzebuje około dwa miesiące, żeby, żeby dojrzeć. Natomiast tutaj mieliśmy osobniki w różnym wieku, bo były i większe, i mniejsze, więc jeżeli tylko to im tu się spodoba, to myślę, że szybko będą się rozmnażały.
Czyli dwa trzy miesiące i do gleby.
Tak, tak, dwa trzy miesiące i do gleby tyle, że jeżeli na przykład zauważymy już, że są jajeczka, to będziemy musieli dorobić drugi wermikompostownik i wtedy połowę zawartości przeniesiemy do drugiego wermikompostownika, czyli będziemy mieć dwa. Jeżeli wszystko będzie dobrze, to znowu potem każdy z tych dwóch podzielimy na dwa kolejne i wtedy będziemy mieć cztery. I ja myślałam, żeby docelowo, ponieważ my mamy powiedzmy dziesięć grządek i te mniejsze, żebyśmy no, taki pojemnik e, na grządkę, czyli powinniśmy mieć dziesięć. Zajrzyjmy, no dwanaście, bo jeszcze są te, zajrzyjmy teraz tylko tu, czy one jeszcze są widoczne w takiej wielkiej ilości na zewnątrz. Zobaczcie, w zasadzie już prawie ich nie ma. Nie widać ich.
No nie.
Nie, one wszystkie uciekły sobie w głąb i teraz będą się tu aklimatyzować. Nie ma już ani jednej. No i naprawdę można być zaskoczonym ich szybkością. Patrzysz, jest dżdżownica, za chwileczkę, na chwilkę odwrócisz wzrok, nie ma. I jeszcze jedna ważna rzecz. Ten, ta pokrywa pojemnika jest jasna, powinna być ciemna, dlatego też, żeby chronić dżdżownicę przed światłem, którego one nie lubią, to po prostu w domu położymy na to kawałek agrowłókniny ciemnej, takiej przyciętej i wtedy będzie powietrze tutaj miało dostęp do tego pojemnika, a będzie przyjemny mrok, mrok, słuchajcie, ciepło, wilgotno, dużo jedzenia, towarzystwo. Nie ma, nie ma lepszych warunków po prostu.